Witajcie na kanale Kwasogranie, Franek Kole za sterami Hutnika Kraków. Jesteśmy w Ekstraklasie, to jest pierwszy sezon Hutnika Kraków w Ekstraklasie i mam nadzieję, że zostaniemy tutaj troszkę dłużej. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, mamy ustalony skład: Rakels, Hajda, Chmiel, Kikorian, Głogowski, Urbańczyk, Bojra, Mrowca, McManus, Doc i Frontczak na bramce. To są piłkarze, którzy wystąpią w pierwszym oficjalnym spotkaniu Piastem Gliwice. Na pewno to będzie historyczny mecz. Musimy to spotkanie wygrać. Zapraszam Was do oglądania. Raport przedmeczowy. Piasecki, Amajewki, Krykun, Tomasiewicz, Dziczek, Płach na bramce. Będzie ciekawie, będzie na pewno to mecz, który kibice zapamiętają. Mam nadzieję, że McManus, Mrowca uciągną to spotkanie. Ostatnio Hojo Kowalski pełnił rolę tego obrońcy rozgoryczonego. Mam nadzieję, że po tym spotkaniu McManus pokaże się z dobrej strony. Ostatnie te mecze jego były troszkę niefartowne, ale jestem dobrej myśli. Rozpoczynamy to pierwsze spotkanie. Piast już przy piłce, Dziczek, Tomasiewicz. Bardzo spokojnie rozgrywają piłkarze Piasta pierwszą swoją akcję. Amajew przedziera się po stronie Beojry. Tutaj musimy zablokować. Dobre dośrodkowanie, Frączak broni. Pierwsza akcja Piasta, duże zaskoczenie podczas tego podania. Walczymy w górze. Drugi raz wygrywają piłkarze Piasta pojedynek główkowy z naszymi zawodnikami. Beojra. Beojra. Będzie rzut z autu. Hajda do Kikoriana. Kikorian do środka. Próbowaliśmy rozegrać tą akcję, wyjść z piłką. Nie udaje nam się to. Teraz zablokowanie strzału. No i też nie pomyśli piłkarzy Hutnika. Zmieniamy stronę rozgrywania piłki. Doc. Głogowski od razu powalczył, utrzymał się przy piłce Głogowski, jest Chmiel, Chmiel czy też również zatańczy do Doca, Doc będzie szukał dośrodkowania, Doc, Rakels w polu karnym to jest niziutki napastnik, więc musi trafić na tą spadającą piłkę, musi złapać ją w odpowiednim momencie. Głogowski walczy, przegrywa jednak z Czerwińskim bodajże pojedynek. Dziczek, piłkarze Piasta mieli chwilę na rozegranie tej akcji. Hajda, jest Rakels, Rakels, no, nie może Rakels poradzić sobie na razie z obrońcami Piasta. Teraz Chmiel, Chmiel, aj, no i strzela i znowu obrońcy Piasta wybijają tą piłkę. Krykun.
Będzie pierwszy rzut z autu dla Piasta Gliwice. Piast, Czerwiński, tak jest dobrze, myślałem, że to ten zawodnik. Mosur. Na razie bardzo dobrze gra obrona Piasta, nie możemy się przedrzeć, nie możemy się przebić. Ajajaj, teraz Amajew sam na sam Frontczak, no i niestety pierwsza bramka Piasta Gliwice w Ekstraklasie w meczu z Hutnikiem. Amajew. Zobaczmy to jeszcze raz, tutaj błąd McManusa, źle ustawiony nasz obrońca. Chmiel, Paszka, Krykun i już piłkarze Piasta budują ten atak. McManus, dobrze, do Chmiela. Chmiel ładnie przełożył sobie piłkarzy Piasta. Kikorian zauważył wychodzącego Beoirę na czystą pozycję. Beoira, Kikorian, jest Rakels, 1-1, 41 minuta, zapamiętajcie tą minutę, 41 minuta, 49 sekunda. Hutnik Kraków zdobywa historycznego gola w Ekstraklasie. Piast Gliwice, Hutnik Kraków. Mamy na razie remis, zobaczmy to jeszcze raz. Warto wrócić na moment do tej chwili. Rakels świetnie poradził sobie w polu karnym z Czerwińskim, tym razem przechytrzył obrońcę Piasta Gliwice, bardzo doświadczonego obrońcę, no i udaje mu się zdobyć pierwszą bramkę w historii Hutnika Kraków w Ekstraklasie. Dla Krakowian, którzy tłumnie zgromadzili się na tym stadionie. Na pewno jest to bardzo dobre wydarzenie. Teraz Frączak, bronimy. Jest rzut rożny. Kostadinow będzie szukał ponownie zawodników Piasta w polu karnym. Beoira. Na szczęście dla nas Frączak złapał tą rękawicę. Mamy przerwę. Zobaczmy, jak wyglądają statystyki. Piast zdecydowanie lepszy. Oceny Głogowski, Chmiel, Kikorian. Będą na pewno zmiany w drugiej połowie. Zobaczymy, jak poradzą sobie zmiennicy. Czeka tam na pewno Wolski, czeka też Kowarik, żeby tutaj rozruszać tą lewą stronę. Chmiel dzisiaj to nie jest jego spotkanie. Beoira z Paszką. Kto wygra ten pojedynek biegowy? Paszka. Dobrze, Mrowca. Rakels. Spokojnie. Uspokoił akcję Rakels do Chmiela. Chmiel do Głogowskiego. Głogowski troszkę na pamięć chciał tą piłkę zagrać w stronę W stronę jednego z zawodników. Głogowski. Kolejny raz nieudane podanie Głogowskiego. Musimy uważać przy wyprowadzeniu tej piłki. Musimy dokładniej panować nad piłką. Teraz Beoira wraca, McManus przegrywa pojedynek główkowy. Już pierwsze zmiany proponowane przez asystentów, ale jeszcze utrzymamy tych piłkarzy w polu karnym. Frączczak ma piłkę już w rękawicach Frączczak. Szybkie wznowienie do Głogowskiego. Głogowski, tak mówiłem, to nie jest jego mecz, ale teraz może się obudzi. Głogowski nie tym razem. Po tej akcji chyba zrobimy zmianę, oby nie zakończyła się ta akcja bramką. Frączczak, zróbmy zmianę, najwyżej wejdzie Głogowski, podmęczony, w jego miejsce Dziuba, w jego miejsce Miechówka. Miechówka, Wolski na skrzydło, Kowarik i Dziuba za Kikoriana. Niestety, zabawa pod polem karnym skończyła się bramką na 2-1 dla Piasta. Musimy to powiedzieć. Tutaj problematycznie się zrobiło po tym podaniu, zabawie obrońcy, zamiast wybijać. Zobaczmy to jeszcze raz. W tym miejscu miał piłkę wybić, nawet na rzut rożny stracił Mrowca tą piłkę. McManus spróbował zablokować strzał, no ale niestety nie udaje się. Przegrywamy 2-1 w pierwszym spotkaniu na stadionie Hutnika Kraków. Znowu Doc tym razem chyba stracił tą piłkę. Musimy uważać, Piast groźny jest w każdej sytuacji. Dzisiaj lepsze spotkanie Piasta, ale to Dziuba przejął futbolówkę. Dziuba aktualnie atakuje bramkę bronioną przez zawodnika Piasta, Rakels. Mamy 2-2. Rakels, druga bramka, 73 minuta, Dziuba, świetne przejęcie. No i tutaj wypatrzył w polu karnym Rakelsa. Bardziej spodziewałem się, że będzie indywidualna akcja, że będzie chciał zapisać się na kartach historii, ale i tak przecież to robi, dokonuje się to na tym stadionie. Asysta w debiucie, po pięknej akcji, po pięknym przejęciu Dziuba, Rakels. Mamy wynik 2-2. Rakels strzelcem dwóch bramek. Nie wiem, czy Lok dostanie szansę, czy Rakels będzie próbował zdobyć jeszcze tą trzecią bramkę. Teraz dobre przejęcie McManusa. McManus, Beoira, Kowarik, Urbańczyk, Miechówka. Pyknął Miechówka na trzecią bramkę. Dajmy szansę pograć Lokowi. Lok.
Jeszcze udaje się wprowadzić tą zmianę. Miechówka to był świetna decyzja trenera Franka Kole na wprowadzenie tego zawodnika. 3-2. Zobaczmy to jeszcze raz. Urbańczyk, Miechówka dziubnął tak delikatnie w prawy róg. Świetnie. Wygrywamy, prowadzimy. Rakels jednak schodzi, nie doczeka tej trzeciej bramki. Świeże siły z przodu. Lok może tutaj pokaże się z dobrej strony w tym spotkaniu. Beoira przegrywa kolejny pojedynek biegowy. Teraz McManus, żeby nie było tutaj zabawy. Jest piłka od bramki grana, na szczęście dla nas. McManus. Doc. Polski. Doc. Doc. Właśnie szukaliśmy ofensywnie usposobionych zawodników. Dziuba, mocny strzał. No tutaj mógł lepiej się popisać Dziuba przy tym strzale. Trzeba było szukać tej okazji na strzał. Kowarik, Wolski może zaskoczyć, ale opanowali piłkarze przeciwnika tą piłkę. Teraz zagrana do Wolskiego futbolówka. Może to przynieść kolejną bramkę. Kowarik, mamy 4-2, mamy 4-2, Piast na kolanach, 4-2, Kowarik, jak on to zmieścił? Zobaczmy to jeszcze raz, to są emocje, to jest coś pięknego. Kowarik strzelcem kolejnej bramki dla drużyny Hutnika Kraków. Lecimy. Pierwsza połowa Piast Gliwice, druga połowa zdecydowanie Hutnik Kraków. Świetnie poszli, świetnie. Pierwsza wygrana w Ekstraklasie. Coś pięknego, 3 punkty nie mogą lepiej smakować niż na własnym stadionie. Statystyki. Piast dominował, dominował, atakował strzały, totalnie próbował tutaj zdominować nas. Hajda słabo, Lok nie miał okazji się popisać. Reszta zawodników nie najgorzej, nie najgorzej, acz pierwsza połowa Neufrontcza, który miał tych strzałów sporo, ale tam mógł lepiej się chyba zachować podczas tej obrony. Dwie bramki kluczowe, nie było żadnej interwencji takich na przełamanie, szkoda, szkoda, ale no,
Dziękujemy za poświęcenie nam tych paru chwil. Chcielibyśmy zadać kilka pytań.
Płużycki na pewno dostanie szansę, na pewno będzie mógł wyjść w podstawowym składzie, ale zobaczcie, co się zadziało. To Urbańczyk dał to piękne podanie, to ten zawodnik dał dobre podanie i to ten zawodnik pokazał, że warto na niego stawiać.
Bardzo dziękuję.
Kolejne spotkanie to spotkanie z Cracovią, czyli znowu derby. Mieliśmy ofertę transferową za Younga, odrzucamy. Young zostanie dalej naszym bramkarzem. O, tak, dobra. Kowarik, rozważę twoją prośbę. Pracuj nad sobą.
To było fantastyczne. Super. Dziękuję Wam za dzisiaj. Cieszę się, że zdobyliśmy pierwsze punkty. Tabela jeszcze nie idźmy w tą stronę. Mamy trzecią pozycję, ale to jest pierwszy mecz, więc tutaj będziemy analizować tabelę po 10 kolejkach. Wiadomo, zerkniemy na nią, ale liczy się każda wygrana. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.